Zbadaj monotoniczność nieskończonego ciągu B N, jeśli jest on zapisany wzorem rekurencyjnym. Wyraz pierwszy tego ciągu to jest minus trzy. Widzisz? Tutaj. No a wyraz następny zobaczmy. B dwa. Ile on będzie równy? pięć razy wcześniejszy to minus trzy, więc to jest minus piętnaście. No zobacz jeszcze, jak zachowują się następne wyrazy. pięć razy wcześniejszy minus piętnaście to jest minus czterdzieści pięć. Wszystkie kolejne są mniejsze. A czy następny tak samo wygląda? pięć razy minus czterdzieści pięć, a to to jest jeszcze mniejsze. A piąty wyraz? pięć razy wynik z tego, czyli jeszcze mniejsze. A to już wiemy. Każdy następny jest mniejszy od poprzedniego, więc B N plus jeden minus B N jest mniejsze od zera. Nasz ciąg B N jest malejący. Zbadaj monotoniczność tego ciągu. Zobacz, ciąg określony wzorem rekurencyjnym, wyraz pierwszy jest równy cztery. Spróbuj wyliczyć wyraz drugi. To za n daje jedynkę, więc minus dwa dodać wyraz pierwszy, a wyraz pierwszy to cztery, co daje nam w sumie dwa. Wyraz trzeci to n musi być równe dwa, zatem minus dwa razy dwa dodać B N. Wyraz drugi to dwa. Minus dwa razy dwa to minus cztery, dodać dwa to minus dwa. Teraz wyraz czwarty. Za n daje trzy. To minus dwa razy trzy dodać wyraz trzeci, a wyraz trzeci to minus dwa. Zatem mamy minus sześć minus dwa to minus osiem. Zobacz sobie jeszcze piąty wyraz. Minus dwa razy za n musisz dać czwórkę, Dodać wyraz czwarty to minus osiem. Nie ma wątpliwości, dwa razy cztery to minus osiem, jeszcze minus osiem to minus szesnaście. Każdy kolejny wyraz będzie budowany w taki sposób, więc one ciągle będą coraz mniejsze. Więc bn plus jeden minus bn jest mniejsze od zera, zatem ciąg bn jest malejący. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.